Moi drodzy, właśnie skończyłem osiemdziesiąt osiem lat i chciałbym zacząć coś pożytecznego, może nawet na dłużej. Dużo wiem o sobie, ale nie tylko o sobie. Jak być zdrowszy, szczęśliwszy, mądrzejszy, ba nawet ładniejszy i wszystko kompletnie bezkosztowo. I właśnie między innymi o tym chciałbym mówić, rozmawiać regularnie w internetowym Radio Czopek. Przez lata byłem aktorem, kolekcjonerem dzieł sztuki, więźniem, no patrz, Wikipedia. Po dziesięciu i pół latach więzienia pisarzem, znów aktorem. Od sześciu lat jestem youtuberem. Około trzystu filmików na YouTubie pod nazwą Jerzy Nasierowski. No, może być sprawdzianem, jaki byłbym w tymże internetowym Radio Czopek. Kiedyś bogaty, no od dawna <laughs> bardzo ubogi, częściej zły niż dobry. Po tych osiemdziesięciu ośmiu latach sporo także wiem i o sobie, i o ludziach, i, i w ogóle o życiu. No i właśnie na taką wspólną trasę takiego dowiadywania się nawzajem o sobie serdecznie zapraszam do Radia Czopek. Ale, ale, żeby ono powstało, pożądane jest wasze wsparcie finansowe. Niestety konieczne jest stworzyć, niestety od zera, jakieś mini studio do nagrywania. No, w tym studiu ja, no, a zawsze bardzo szczery i podobno zaraźliwie, z poczuciem humoru. No, ale trzeba by to zrobić. No i polecam się łaskawej uwadze. No i <laughs> podaję swoje konto bankowe. Z góry dziękuję i pozdrawiam i oby do usłyszenia.